Dobra, idziemy na termy. Bezpośrednio z kempingu jest przejście, dostajecie kluczyki i macie swoją zawsze stałą szafkę na przez cały pobyt. Także tym kluczykiem wchodzimy do środka na teren term i do swojej szafeczki przez tą bramkę. Później posklejam do kupy, jak to dalej jest, i wam wyślę. O, w szlafrokach można przelecieć. Ja jestem zmarzluch, idę w kurtce, dzieciaki w szlafrokach, żona na pół na pół. Dzisiaj piątek, piątunio. Dzisiaj imprezowo ma być. To zobaczymy, co tam się dzieje. Stodoła się już pali. Jak to był słynny D J, który tak twierdził, to tak, tu się stodoła pali. Tu macie bar. W basenach trzydzieści pięć stopni około woda, w niektórych jest nawet pod trzydzieści osiem. Jest ich ze cztery chyba, zwiedziłem. Ale jest jeden lodowaty, jakbyście chcieli trochę morsowania zażyć. Dzisiaj D J, bo piątek, także za dużo wam nie naopowiadam. Tu mamy szatnię. Przejście do naszych szafeczek. Tu musimy zostawić już buty i dalej w klapeczkach. Także dalej wam nagram jeszcze coś. O, tu mamy suszareczki. Nasze szafeczki.
Tak, ta będzie sucha.
Dzieci wybrały bar, że woda jest w sam raz, ale uciekają.
Jak dobrze! Zimno!
Pięknie. Ja powiedziałem. Co, nie dostajesz to? Chyba nie. Ej, też nie.
Tak ogólnie to wszystko jest na zewnątrz. A że minus pięć, trzy dzisiaj. No impreza się toczy w wodzie. Że jak będziecie y, myśleć, że tu są jakieś kryte termy, to nie, nie. Wszystko jest otwarte. Co najwyżej pod małą stodołą z zadaszeniem, z gorącą wodą. A ogólnie wszystko się dzieje na zewnątrz.
No, słyszałem.
Dobra, pokażę dalej. Jest tak cholernie, jak dla mnie zimno. Tak przechodzimy z basenu do basenu. Że chwila szoku, hartowania. Następny basen. O, mega gorący. Ten największy przy restauracji. Tak na zakończenie ostatni klip. Już wychodzę.
W stodole najgorętszy basen.
Ja idę się myć i...
No i już na polu jesteśmy. O, satelitka na kamperku. Jak myślicie? Niemcy. Znak rozpoznawczy. Sprawdzimy. A nie, Polacy szukają satelit naziemnych.
Bo ja.
Dzisiaj dojechało dos-, dosyć sporo wszystkiego. Przyczep nawet sporo jest. Hobbiaczki i tak dalej, jak wspomniałem, są. Kamperki.
Gdzie to jest?
Już widzę zabudowa Hymera. Piękny, nie? Na terenowych kołach.
No bo to mogę sobie śmignąć.
Ale Sprinter nawet mm, w kontenerze dało się przerobić. No, Fenda by nie zabrakło.
A tutaj na tym, bo...
Safir musi być.
Bruno! Bo tutaj nie mogę biegać.
Jak to wersje zimowe. No i hobbiaczki Słoweńcy. Mają zdrowie. Dwie doby piją. Od szóstej już widziałem szampan się lał. Także pozazdrościć zdrowia. Detlefs. No i nasz Hymerek.